Witam. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać, jak wygląda uprawa arbuza. Jest to już tak naprawdę końcówka uprawy. Zbieramy owoce, a po liściach widać już, że ta uprawa zmierza już ku końcowi. W tym sezonie zebrałem już kilka owoców, chyba 4, jak dobrze pamiętam, albo 5 nawet. I mimo że wiosna tak naprawdę była bardzo zimna, wyjątkowo zimny maj był, zimny czerwiec, to ta druga część lata była całkiem dobra dla uprawy arbuza, przynajmniej u mnie. A największego arbuza zebrałem z tunelu. Ten arbuz rósł tutaj, ten krzak, i udało mi się uzyskać 12,5 kg, co jest świetnym wynikiem. Tu jeszcze resztki pomidorów. W tunelu mają się nie najlepiej, ale też jeszcze coś będzie. Tu trochę koktajlowych żółtych. No tutaj jeszcze jakieś owoce arbuza są. Widzę, że złotowolicy jeszcze ma owoce i jakiś inny to jest chyba Rosario albo Sugar Baby, już nie wiem dokładnie. Zobaczymy, co dojrzeje. Już jest dość późno, więc takie małe owoce jak ten już na pewno nie zdążą dorosnąć do takich rozmiarów, jakie byśmy chcieli. Trochę jeszcze podrośnie, ale raczej już niedużo. Dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam.